Witajcie. Dzisiaj temat skuterów elektrycznych, pojazdów wspomagających poruszanie się dla seniorów i inwalidów. Ważne jest, żeby podzielić grupę pojazdów na trzy podgrupy, czyli mamy pojazdy, które są jako wyrób medyczny, produkt medyczny na 8% VAT. Najczęściej tak u nas w firmie jest to są to produkty marki Vermaren, ale następny etap to są, następna podgrupa to są pojazdy z certyfikatem medycznym i to proponuje firma Electroride. Oba pojazdy, pojazdy z obu grup nie wymagają rejestracji. To są pojazdy, które ubezpieczamy w nieruchomości. Najczęściej taką opcję proponujemy naszym klientom, czyli do ubezpieczenia nieruchomości o ruchomość, jakim jest skuter. W tym wypadku produkt medyczny albo skuter z certyfikatem medycznym. Jeżeli ktoś ma certyfikat medyczny do skutera, automatycznie może jeździć zarówno po chodniku, jak i po drodze publicznej. Nie musi pojazdu rejestrować. Co innego jest trzecia grupa. To są pojazdy, które wyglądają jak pojazdy z certyfikatem medycznym, lecz tego certyfikatu nie mają, przez co automatycznie wymagają rejestracji, ponieważ każdy, kto dostanie homologację, automatycznie taki pojazd, właściciel takiego pojazdu jest zmuszony do tego, żeby ten pojazd zarejestrować, bo po to jest homologacja. Czyli taki pojazd z homologacją jako motorower wymaga rejestracji. Co za tym idzie, jeździ tylko i wyłącznie po drogach, nie po chodnikach. Automatycznie taki pojazd, który jest rejestrowany jako motorower, którym nawet wygląda jak trzykołowy pojazd, czterokołowy pojazd, taki, który niby ma certyfikat, albo wygląda jak taki pojazd z certyfikatem, albo wygląda jak wózek inwalidzki, ale ma tą homologację i wymaga rejestracji, może tylko i wyłącznie jeździć po drogach, nie po chodnikach. Jeżeli zatrzyma Was policja i policjant będzie uparty i będzie chciał wlepić Wam mandat, to ma do tego prawo. Jeżeli jeździcie po chodniku pojazdem, który nie ma certyfikatu medycznego i nie jest produktem medycznym. Co za tym idzie, dostajecie sprawę sądową za kierowanie pojazdem nie po drodze publicznej, nie brak ubezpieczenia pojazdu i brak rejestracji pojazdu. Także z mojej informacji, jaką uzyskałem na targach w Poznaniu, targach dla seniora, na których byłem w październiku bodajże zeszłego roku, informacja jest jasna. Między 1500 a 12 tysięcy złotych takie są widełki z tego, co usłyszałem ja od policjanta, jeżeli chodzi o mandat, i sprawa sądowa, jeżeli chodzi o taki kierującego takiego pojazdem, który ma homologację, a nie jest zarejestrowany. Więc jeżeli próbujecie zakupić pojazd do tego, żeby nim jeździć po chodniku i jest to jedna z jego, ma to być jedna z jego zalet, to przede wszystkim zwróćcie uwagę, czy ma certyfikat medyczny albo czy jest pojazdem traktowanym jako na 8% VAT, czyli jako produkt medyczny. W każdym innym wypadku produkt, czyli taki skuter, taki pojazd wymaga rejestracji, co jeszcze raz podkreślę, i jest kierujący właściciel pojazdu zmuszony go po pierwsze ubezpieczyć i po drugie ubezpieczyć jako pojazd, a wcześniej zarejestrować. Czyli na tej samej zasadzie jak zwykły motorower. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało, jesteśmy do dyspozycji. Jeżeli wątpicie w to, co mówię, polecam wizytę na pierwszym lepszym komisariacie. Na pewno się dowiecie, jak to wygląda. Pozdrawiam.